W imieniu Sejmiku Województwa Małopolskiego, w imieniu samorządu województwa małopolskiego chciałam Państwu złożyć ogromne, ogromne podziękowania za trud włożony nie tylko w żniwa, w przygotowanie chleba, żeby nam go nie zabrakło, ale również w te piękne arcydzieła, które wieńczą żniwa, w te piękne właśnie wieńce dożynkowe, gdzie każda miejscowość wybiera sobie grupę osób, które poświęcają swój czas i ręcznie wykonują takie cudowne wieńce dożynkowe według własnego pomysłu, ale każdy niemal zawiera elementy religijne, bo chleb, chleb to symbol miłości Boga do ludzi. To dzięki niemu, dzięki pogodzie możemy go zbierać. To jest właśnie ten symbol, dar miłości Boga do ludzi. Oby nigdy nie zabrakło w naszych domach ani tego chleba, ani miłości. Dawniej żniwa trwały prawie dwa miesiące. Angażowały całą rodzinę. Każdy miał przydzielone zadanie. Wszyscy tworzyli taką wspólnotową więź. Nie było, że ktoś zostawiał w domu, jak były żniwa. Tylko wszyscy wychodzili w pole. Kosiarz, najczęściej gospodarz, kosił kosą. Żona, mama zwykle odbierała. Starsze dzieci wiązały, młodsze robiły powrósła i później ustawiali w tak zwane kopki, aby zboże dostało. Kolejny etap to były omłoty, młocka, która również angażowała całą rodzinę. To była bardzo, bardzo ciężka praca. Całą rodzinę każdy miał przydzielone zadanie. Zatem to jest ten ogromny trud. My musimy pokazywać kolejnym pokoleniom, dzieciom, młodzieży, jak ciężko pracowało się kiedyś na chleb. Teraz również ciężko się pracuje, ale mimo wszystko lżej niż kiedyś. Dlatego ta tradycja, która na polskiej wsi jest z roku na rok przekazywana od pokolenia na pokolenie, szacunek dla ciężkiej pracy, szacunek dla rodziny, szacunek dla starszych, szacunek dla tych, którzy pracują na chleb To są wartości, które nie mogą zaginąć. Zatem w imieniu samorządu województwa małopolskiego, którego tutaj reprezentuję, składam ogromne, ogromne podziękowania wszystkim gospodarzom, którzy trudzą się, żebyśmy mieli co jeść. Ale tak samo paniom, sołtysom, gminie, która tutaj w tym momencie, bo zwykle to idzie alfabetycznie, zorganizowała dożynki, wszystkim, którzy się trudzili, bo to jest ciężka praca, żeby przygotować dożynki. Angażuje się cała miejscowość, cała gmina. Poświęcanie swojego czasu dla wspólnoty wiejskiej, dla wspólnoty gminnej jest niezwykle cenną wartością, ponieważ wtedy dajemy coś od siebie tej wspólnocie. Tworzą się więzi, tworzy się bardziej zgoda, wszyscy bardziej doceniają pracę na rzecz dobra wspólnego. Zatem wszystkiego co najlepsze dla wszystkich, którzy zorganizowali tę piękną uroczystość. I życzę, żeby dalej była przekazywana ta tradycja, oby nigdy nie zaginęła, a praca oczywiście, żeby była lżejsza. Dziękuję Państwu bardzo, bardzo serdecznie za możliwość zabrania głosu i złożenia Państwu życzeń i jeszcze życzę miłej zabawy, świętowania tego naszego polskiego zwyczaju. To jest również jeszcze święto muzyki, stroju, śpiewu. To wszystko nas łączy, to wszystko nas scala. Jesteś, robimy to z miłości do Polski, bo jesteśmy z niej dumni, a szczególnie my tutaj dumni z Małopolski. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy pani poseł bardzo serdecznie. A ja bym chciała, żeby tutaj w okolicy gdzieś już powolutku zbierały się e, przedstawicielki kół gospodyń wiejskich z gminy e, Gnojnik, ponieważ za chwileczkę będą tutaj jakieś niespodzianki specjalnie dla niej przygotowane. A w międzyczasie pozwolę sobie jeszcze, zanim się przygotujemy, e, przeczytać sponsorów dzisiejszego wydarzenia. A są to C M C Oil, państwo Angelika, Angelika i Piotr Czyżyccy, Wojciech Sacha, firma Bimet, Andrzej Dudek, firma Max Trans, Lech Pikuła, prezes Banku Spółdzielczego w Brzesku, Michał Napieracz, dyrektor browaru Okocim, Bogumiła i Grzegorz Gawlikowie, sołtys wsi Biesiadki Ryszard Machał, Agnieszka i Robert Antczak, cukiernia Poezja, Marek Strzelec, firma Dimarco, Andrzej Zelek, firma Autoselek oraz Rafał Racięga, usługi.